Dobra. Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Katlima Games i witam Was...
Jeszcze raz. Katlima Game. Ale masz nick pana na kitkę.
Trudno.
No dobra.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Katlima Games i witam Was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Tak. Dzisiaj postanowiłam, że długo odcinka nie było, nieważne. Długo też nie grałam w Brawl Stars, dopiero włączam chyba tydzień temu, mam 1600 pucharków. Tutaj jest mój brat Pio. <laughs> Mój brat Pio.
Cześć.
Siema, siema.
Cześć, cześć, cześć.
I tak, będziemy grać.
To ja.
Będzie to podzielone na ekrany, więc myślę, że będzie bardzo fajnie. Tak. Pierwszą rzeczą w tym odcinku będzie
Kupno skinów.
właśnie kupno skinów. Ja mam 30, Pio jak widzicie 35. Za chwilę, no będziecie to widzieć. I tak, Pio weź już włączaj. Ja tak. Ja ulepszam Nitę.
Kupuję skin.
Kupuję Nitę, więc ja już kupuję. Czekajcie. Ale piękna panda Nita.
Ja ogólnie popatrzę na moje bogate konto. Znaczy, <laughs> nie, brakuje mi tylko dwóch brawlerów, co jest... Widzicie, ile ja mam pucharków, a tylu brawlerów. Na przykład mój kolega od miesiąca nie dropnął postaci, chociaż ma o wiele więcej pucharków ode mnie. Wczoraj dropnąłem Mortisa, a ja teraz kupię sobie skin do Colta. Więc bęk. No teraz.
<laughs> Bęk. Już tego zbytnio nie słyszycie, bo ja postanowiłam, że tylko u mnie będzie.
Ładuję się.
O, dobra. Mamy Rockstar Colt.
Rockstar Colt.
I tak, jak widzicie, mamy 5 skrzyneczek.
O.
Ja, Piotr też 5 po jednej i ja jeszcze mam jedną na górze. Za chwilę dajemy, ale na początku duo zagramy i zobaczymy, czy wygramy. Co ja już tutaj bliżej mnie. I ready, ready, ready.
Dobra. Ja też ready.
Czekaj, bo ja tak, o.
Wydaje mi się, że w następnej grze to ja bym chciał zagrać Mortisem.
Zobaczymy. Później otworzymy skrzyneczki, więc... Skiny, wszystko. Zobaczymy, jak ona, patrzcie, jak ona pięknie wygląda, nic nie widzę, ale dobra.
No. A ja widzę ładnie. Mój też Colt jest spoko.
Mi się Colt tak szczerze nie podoba.
Dobra, ten. Albo ja zniszczę tą.
Patrzcie, jak ona ładna.
Dobra.
Ona ładna jest.
No fajnie, fajnie. Mi też się Colt podoba. Taki jesteśmy biały, dwóch białych.
No. <laughs> Śmieszne.
Jak ostatnio.
Dzisiaj wygrywaliśmy trochę gierek, więc bardzo zajebiście było po prostu.
My ostatnio graliśmy, o, on jest obity. O nie, Piper, Piper, naładowany Piper. O, już nie żyje.
Bonus się pokazał. Aha.
Primo tutaj. Czekaj, jak ostatnio grałem ja w Raymana, właśnie z tobą, to To...
Nie, nie warto go gonić.
No dobra, nie gonimy go. Ale my też mieliśmy, bo my jesteśmy dwóch białych. A wtedy właśnie też my byliśmy razem fioletowi.
Jezu! Myślałam, że to jakiś typ. A, nie mogę tam przejść.
Dobra.
Nieważne.
Możesz...
To było niezaplanowane.
Nie, dobra. Dawaj czapkę.
Nie chcę się tracić.
O, dobra. Tylko uważaj na Pipera.
Może nie. Ale żal, dobra. Ole zrobił jabłkę. O ja ID.
I zabiłam go! Nie, nie, nie! A, Jean mnie przyciągnął.
Kuźwa, czwarty byliśmy. Ale wcześniej tak nam ładnie szło, że ja jestem aż -1.
Ładny Colt, ładny.
Pior -3.
Taka ciekawostka, że Colt ma dwa pistoleciki, a ma tylko jeden schowek na pistolecik. Tutaj. A ma dwa pistoleciki. Dobra, ja teraz chciałbym zagrać Mortis.
Dobra, a teraz już... Ale nie poczekaj, opening.
A, no tak, to...
To ja pierwsza otwieram skrzyneczki.
Mam nadzieję, że coś dropniesz.
O, gemy, dobrze, bo teraz właśnie gemy mi się skończyły, więc fajnie. A już dawno nie dropnęłam postaci. Więc fajnie by było.
Na przykład superarów nie masz to.
Jakąś postać. <gasps> Yeah!
Karl! I widzicie?
Karla mamy, widzicie? Teraz mamy Karla, więc za. Yeah. Dobrze, Karl. Subcio.
Mhm.
Dobra, i teraz ty może otwórz te małe skrzyneczki.
Dobra, ja otwieram.
Tu coś w szopie.
I ja na... O, 3 gemy. Ja na nic.
Ja nie mam jeszcze Rico, co nie jest.
O, punkty do Mortisa. Ja liczę na punkty do Mortisa tylko. Co tam dropnie? Raczej no, postaci nie dropnie, bo wczoraj dropnęłem, no to. A zostały mi tylko legendy. 8 gemów aż.
Ty nagrywasz na pewno?
Mhm.
Dobra.
Oj, dobra.
Dobra, i teraz ja otwieram skrzyneczkę.
Dobra, tutaj.
63, Nita, Barley, Bula i 5 gemsów, dobra.
Ból 5 gemów.
I Piotras.
Dobra, ja otwieram.
To mów co? 69, Karl,
69, 12 Karlów, 12 Pen i 30 Crow.
Penny
O, token doubler.
i tokeny, dobra. I teraz jeszcze tutaj jedna u mnie skrzyneczka. 53, Barley, Pam, Tara.
I jeden.
I jedna rzecz. Mamy shop. Wiem, że ja bym nic nie wydawała na tą grę, ale jeżeli będzie dużo łapek i trochę wyświetleń będzie, To zobaczymy, że na przykład któryś tam gem packa sobie może kupimy za 24 zł może. Albo za 9 zł. Zobaczymy, ale wiecie, musi być trochę tych łapeczek w górę. Big Boxa może. Mega Boxa może nie będę kupywać, ale trochę drogie, ale dobrze. Więc tak, co teraz gramy? Bym jeszcze, nie wiem, jeszcze wam pokażę tą moją postać piękną. Poczekajcie, gdzie jest ta? Gdzie jest ta Jessie?
No,
A, Anita. Ona jest piękna. O! Sobie upgrade'ujemy. Na Power 6.
a ja Mortisa nadal nie mogę.
Trzy kasy. Dobra, ale spróbujemy Ginem zagrać.
Ginem?
Nie.
Karlem.
Karlem.
Ja Mortisem. Taka postać, że jedziesz i uciekasz. No, do ucieczki bardziej. Żeby zająć jak najlepsze miejsce na solówce.
Jezu, on tylko jeden raz może, ale głupio.
Tak, ale jak... No tak się
To mi się to nie podoba.
podoba ci.
Ale może fajnie będzie, nie wiem. Spróbujemy, nie? My tak, wiecie, kampimy, nie kampimy, my tak dziwnie gramy sobie.
No. Tutaj mam Shelly, która ma bardzo mało HP.
O ja, ból.
Albo mam gościa, uciekam. Tutaj jest jakiś kamp.
O, ale ma duży zasięg.
No, dosyć długi. Tutaj jest.
O! <laughs>
Kurczę, nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ja. A, nie, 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 nie. Jak on ma moc?
Nie używaj jej, bo on się tak kręci.
A, dobra. O nie!
Używaj, używaj, tylko...
Ja.
Tak.
Myślałam, że to samo się użyje. Dobra, nieważne. To nie było tego. Dobra, wracamy za chwilę.
Ja tutaj
5, 4.
uciekam.
Musimy chociaż trzecie miejsce zdobyć.
Mam już trzeci.
No dobrze. Jej!
No tak, ale Mortis jest fajny.
Już! King Dois, o Jezu, nie. Jezu, jak ja ginę, ja na dwa hity ginę. Nie wygrasz tego, Pio.
No wiem, wiem, że nie.
Ale pobawmy się.
Nie umiesz mnie trafić, ale jesteś słaby. Widzisz, nie umiesz, o Jezus. Dwóch tam na boosta. Nie, Kita.
Kita daje!
Dawaj.
Kita.
Dawaj, wygrywasz.
Jak ja śmiesznie wyglądam w tym.
Taki czarny. O, dobra, odradzam się. Cześć. Cześć, jesteśmy koleżki, koledzy, co nie? Dobra, widzisz?
<laughs> Nie wiem, po co to jest.
Cześć. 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 No, a!
<laughs> Koleżki.
<laughs>
Mogę ja, mogę ja.
No.
Wow!
Mamy kolegów.
Widzicie, jaka zaprzyjaźnienie?
Nas lubią, lubią. I
My chyba i tak przegramy. No, my przegramy.
mamy za mało HP. Cześć.
O nie! Nie. Ojej!
Kita!
Chciałam tam. No dobra, nieważne, ale było dobrze.
Dobra, ładnie, ładnie. Drugie miejsce.
5 pucharków, dobra.
Okej.
To co teraz robimy?
Właściwie...
Jeszcze jedna gierka?
Czekaj. No, teraz zagram.
Bo teraz ja to wytnę, tak? Teraz to wycinam, bo tak chciałeś.
Colt.
A ja sobie czekam. Trzecią rundkę. Ja jestem tutaj panią Jessicą. Nie. Panią Nitą.
Nita.
To jest panem Coltem. No i...
Nie ma żadnych skrzynek na środku. Ale bieda. Ups, Piperka moja. Ty chciałbyś?
Piperę. O, tam ktoś jest. Na dole.
Ja...
Skrzyneczka tutaj.
Piperka to jest taka dosyć słaba.
Nie, to
Okej. Jakiś free.
spróbujemy, może nie wygrać, ale jakoś tutaj trafić.
Ej, bo ja zadaję im to bo mamy tu Colta.
Nie, fuck yo. Fuck yo.
Dobra, ja mam za mało hajs.
Bo mi...
Jezus, zabiłem prawie ją.
Mhm.
Okej.
3, 2, 1.
No nie, Piper!
I możecie napisać? On jest.
Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj.
I możecie napisać. O kurde, nie wiem, gdzie ja jest.
Uciekaj, proszę.
Możecie mi napisać, co myślicie o takim,
Możesz zaczekać na mnie, ale...
że jest Piotrek i ja na ekranie. Więc możecie napisać, co o tym sądzicie. To jest taki na dole. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie.
No.
Właśnie, jest
Jezu.
no
To...
No ona mi dała za 5000 chyba. Nie pamiętam.
O ja.
Plus 1.
Ja mam 0.
No 0. No dobrze, było dobrze. Dobra, wybijamy. I tak, dużo łapek. Tym więcej gemsów będzie, może, u mnie na koncie. I tak. Postaram się troszeczkę tu powbijać skrzyneczek, Brawlboxa, może Dynamike'a. I może być trochę więcej tych odcinków. Zobaczymy. Jeszcze moje postacie, to sobie zobaczycie rangi.
A u mnie to za ileś, może za tydzień będziecie mogli chyba zobaczyć opening Megaboxa. Postaram się zrobić.
5000, no.
No.
Zobaczymy. Ma teraz 4600.
Moje ranki są.
Tak szybko przeszłeś, tak wolniej trochę.
No. No, napiszcie, czy fajne są te postacie. Pio, ubierz Colta.
Colto. O ja. Ubrałem Mortis.
Bieraj Colta.
Ja chyba w następnym odcinku.
A nie masz kogoś tam za upgrade'ować? Ok.
Ja nikogo nie chcę upgrade'ować.
Dobra.
No, Colta bym mógł, ale
Dobra. No tak, dobra. To widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!
może też później też kupimy te tu jest Shelly, El Primo i Barley jeszcze jest.
Może. Jeszcze jest Barley. Dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach i do następnego. Pa pa!